Od najbliższego poniedziałku, od jedenastego czerwca o godzinie dwudziestej pierwszej zostanie otwarty dla ruchu samochodowego remontowany most imienia Madalińskiego. Most będzie otwarty w godzinach od dwudziestej pierwszej do ósmej rano w dni powszednie od poniedziałku do piątku, a w weekendy od godziny szesnastej w soboty do godziny ósmej rano w poniedziałki. Taka decyzja została podjęta na spotkaniu, na spotkaniu zespołu, który analizował postęp prac remontowych. Nowa organizacja ruchu na moście, na remontowanym moście będzie obowiązywała do czasu, kiedy rozpoczną się roboty związane z wymianą dylatacji. W tym czasie most zostanie zamknięty i powrócimy do, obecni, do obecnej organizacji ruchu, to znaczy będzie zamknięta całkowicie dla ruchu samochodów. Prezydent miasta, mając na uwadze pojawiające się utrudnienia w ruchu, skierował prośbę do komendanta miejskiej policji, aby kierował ruchem drogowym na trasie, wspomagał kierowanie ruchem drogowym na trasie drogi krajowej numer sześćdziesiąt jeden, a w szczególności na włączeniu się do drogi krajowej ulicy Brzozowej oraz na skrzyżowaniu ulic Traugutta Bogusławskiego i Mostowej. W godzinach popołudniowych sygnalizacja świetlna na tym skrzyżowaniu będzie wyłączana i tam będzie kierował ruchem sekcja ruchu drogowego. Most dla ruchu samochodowego może być otwarty tylko w godzinach wieczornych i rannych, to jest od dwudziestej pierwszej do ósmej rano, ponieważ prace remontowe związane z zabezpieczeniem antykorozyjnym mostu muszą być prowadzone w godzinach rannych i popołudniowych z uwagi na odpowiednie warunki atmosferyczne. Związane jest to z odpowiednią wilgotnością powietrza. W nocy taka wilgotność jest niedostateczna i roboty byłyby niewykonane poprawnie.